Eee, Kruk i Andrzej.
Misiek, chodź tu! Już, czekaj. Dobra, my tu!
Proszę Państwa, tarcza, tarcza przechodnia okrągła, mogłaby być tarczą strzelniczą, zresztą ma takie dziury, jakby do tego służyła.
Poczekaj, poczekaj.
Kozi z fabryki Świń z hologramem na tarczy sponsora oraz Mirek z Będzina. Mirek z Będzina to ten jegomość chyba z najdalszej, z najdalszego regionu Polski,
I walka!
czyli z Zagłębia albo z Sosnowca. Dodam tylko, że w ubiegłym roku Mirek z Będzina zajął drugie miejsce w Prabutach. A wygrał potem turnieje i w Nidzicy, i w Działdowie. Tak więc y, macie przed Państwem kogoś, kto właściwie broni częściowo, częściowo palmy zwycięstwa, zwycięstwa, jeśli chodzi o zeszły sezon. Natomiast sędziego Boczka prosimy o nieprzesłanianie widoku yy, publiczności z mniejszymi dziećmi. O tak, dobrze.